Bo widzę, że mi się łącznik popuścił. Także będę sobie musiał wyjść go dokręcić. Żadnej breszki nie mam, bo breszka została w John Deere, także tutaj metrówkę mam, no ale to mi z metrówki, jak nie mam żadnego miernika głębokości, no ale mówię, no to już było jechane tak po rzepaku, to nie będzie idealnie równo, bo wiadomo, tu się kotłuje przy małej prędkości. No i nie będzie tutaj jak na stole, jak przy dziewięciu na przykład, no to byłaby inna robota, no to niestety te siedem, siedem i pół, no to mocno jakby ogranicza to mieszanie tej ziemi. No ale co zrobić? Co zrobić? Nie wiem, czy kiedykolwiek dorobię się mocniejszego ciągnika, no chyba jakbym sprzedał dwa i kupił jednego mocnego, tylko dalej nie mam do opryskiwacza. Albo wtedy taką starą renówkę, wiecie, jaką taką mm, sto pięćdziesiąt pięć załóżmy. Nie, że obrażam, nie? Po prostu tylko mówię, że sto pięćdziesiąt pięć, sto pięćdziesiąt pięć taką, ło, jakąś renatkę wtedy do pomocy. Do opryskiwacza to mamy sto czterdzieści koni, to i byłoby do, do transportu i do tego taka mechaniczna, tylko że z tymi rewersami to jest fajnie. No, dziewięćdziesiąt bar, widać, że troszkę łapy tam gdzieś ustępują, ale o! O! Oż ty dziadu! Trzeba wziąć młotka i tutaj przyklepać i nie będzie się ruszać. Mam gdzieś pół obrotu mi się tylko świsnęło. O! No i nie wiem, czy sukces Kubusia polega na tym z tym chłodzeniem, że on tutaj nie ma tego silnika do końca zasłoniętego i to ciepło tędy bucha. Tak patrzyłem na tą chłodnicę, my to chyba w Ursusie mam większą, a ten się nie grzeje. Co byś mu nie robił, możesz go piłować na sto procent, na ileś procent, na tyle procent. A Kubuś mówi, da, jedziemy dalej. Ja, idziemy tu po oczach. Rzucasz. O. Głębokość, ok, dwie blachy wywalone. Można, można drzyć. Można drzyć dalej. Dobra, ja was tutaj nie przynudzam. Nawożenia nie ma, bo było dwa razy pod kukurydzy nawożone, także W tym roku tutaj nie ma. No wapno by się zdało, ale... Ale to też jest do, jeszcze do analizy. Nie wiem, czy da się tak po prostu jak... Wiadomo, jak nic nie sypałem, żadnego N P K ani nic. Zapytam się gdzieś w przyszłym tygodniu, zadzwonię i czy po prostu jak będzie posiane, <clears throat> można wziąć taką ziemię do ekspertyzy. Coś tam też chyba walczy. Nie wiadomo, czy kukurydzy nie koszą. Pozdrawiam was serdecznie, do usłyszenia, cześć.